Przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty. Liczba mnoga rzeczowników. W języku angielskim rzeczowniki policzalne mają liczbę pojedynczą i mnogą. Najczęściej liczbę mnogą tworzymy przez dodanie końcówki s na końcu wyrazu. A cat, cats. An orange, oranges. A book, books. W przypadku niektórych rzeczowników, aby stworzyć liczbę mnogą, musimy dokonać pewnych zmian. Rzeczowniki zakończone w liczbie pojedynczej na s, ss, ch, sh, o, x tworzą liczbę mnogą przez dodanie końcówki es. Przykład. A kiss, kisses. A tomato, tomatoes. A box, boxes. A watch, watches. A brush, brushes. Rzeczowniki zakończone w liczbie pojedynczej samogłoską y, przed którą jest spółgłoska, w liczbie mnogiej y zamienia się na i i otrzymuje zakończenie es. Przykład. A city, cities. A baby, babies. A party, parties. A story, stories. Uwaga! Jeżeli wyraz kończy się na y i jest poprzedzony samogłoską, to dodajemy tylko s, a nie es. Przykłady. A day, days. A boy, boys. A key, keys. A toy, toys. Rzeczowniki zakończone w liczbie pojedynczej na f lub fe w liczbie mnogiej mają końcówkę ves. Przykłady. A wolf, wolves. A knife, knives. A wife, wives. A leaf, leaves. Uwaga! Od tej zasady istnieją również wyjątki. Przykłady. A chief, chiefs. A handkerchief, handkerchiefs. A roof, roofs. Niektóre rzeczowniki mają nieregularną formę liczby mnogiej, są wyjątkami i trzeba się ich nauczyć na pamięć.
Przykłady: a man, men. A woman, women. A foot, feet. A goose, geese. A child, children. An ox, oxen. A mouse, mice. Niektóre rzeczowniki mają taką samą formę dla liczby pojedynczej i mnogiej. Przykłady: a fish, fish. A sheep, sheep. A deer, deer. A carp, carp. Istnieją rzeczowniki, które występują tylko w liczbie mnogiej. Przykłady: trousers, jeans, shorts, clothes, scissors. Istnieją również rzeczowniki, które mimo że wyglądają jak liczba mnoga, są czasownikami w liczbie pojedynczej. Przykłady: politics, physics, statistics, news. Istnieją również rzeczowniki zbiorowe, które odnoszą się do grupy ludzi. Przykłady: people, ludzie, crowd, tłum, family, rodzina, crew, załoga. Zadania. Sprawdź, czy zapamiętałeś. Zadania. Wstaw liczbę mnogą zamiast pojedynczej. I saw two dead in the garden. Odpowiedź. I saw two dead mice in the garden. This child has got a lot of. Odpowiedź. This child has got a lot of toys. How many has she got? Odpowiedź. How many children has she got? I would like and vegetables for lunch. Odpowiedź. I would like potatoes and vegetables for lunch. You can't sleep? Count. Odpowiedź. You can't sleep? Count sheep.
There are many in our forest. Odpowiedź. There are many wolves in our forest. Zadanie drugie. Czy znasz liczbę mnogą następujących rzeczowników? Fox, beach, country, thief, goose, deer. Odpowiedzi. Foxes, beaches, countries, thieves, geese, deer. Dziękujemy za wspólną naukę. Subskrybuj Angielski Online KS.